Dzisiaj reagujemy, oglądamy, nie wiem jak to nazwać, na zwiastun filmu Julki Żugaj, więc zaczynamy. Let's go. No dobra.
Na pewno się zmieniłam od czasu, kiedy nagraliśmy pierwsze ujęcie do tego filmu.
Jestem żugajką. Żugajek jest bardzo dużo.
Jestem żugajką, bo jestem fanem Julki.
Moim marzeniem jest z nią pogadać.
Fanką Julki jestem od prawie czterech lat.
Półtora roku.
Od prawie trzech lat.
Po prostu życie jest lepsze, jak po prostu jest Julka.
Pewna subkultura się stworzyła wokół Julii.
Jesteśmy żugajkami!
Chyba nikt się nie spodziewał, że to wybuchnie aż na taką skalę.
Czasami rodzic przyjdzie i w brutalny sposób to powiem, ale myślę, że Julka na przykład jest produktem.
Ja się wkurzyłam teraz. Nie jestem też robotem, nie?
W tym momencie żadna opinia ludzi nie jest już dla mnie ważna, bo najważniejsze jest to, jak ja się czuję sama ze sobą i, i że w końcu czuję, że ja jestem ze sobą szczera.
Ej, fajne. Fajne. Yy, daje mi to taki, to będzie taki film doku, dokument. Nie wiem jak to się, nie mogę tego wysłowić, no, no, no nie. No i myślę, że to będzie fajne. Ale już czytam komentarze na temat, że o, podróbka Gen Z i tak dalej. No, no i co? No i to na tyle, no nie? Widzimy się jutro. Bye.